Witam Państwa. Gościem MedExpressu jest pan profesor Piotr Rutkowski, Narodowy Instytut Onkologii, Państwowy Instytut Badawczy. Witam, panie profesorze.
Dzień dobry.
Panie profesorze, był pan jednym z twórców Narodowej Strategii Onkologicznej. Często słyszymy, że czas pandemii spowodował, że pacjenci onkologiczni zgłaszają się późno do lekarza, unikają wizyt w obawie przed, w obawie przed koronawirusem. Ale ujmując rzecz generalnie, czy czas pandemii koronawirusa spowodował zahamowanie prac nad Narodową Strategią Onkologiczną, wdrażaniem tych postanowień?
Jak Państwo wiedzą, to jest plan wieloletni, który jest planem polskiego rządu i generalnie Narodowa Strategia trwa, działa. Niektóre rzeczywiście zadania zostały przesunięte na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok w związku z pandemią koronawirusa, ale co nie znaczy, że niektóre nie zostały zrealizowane albo nawet nie zostały zrobione szybciej. Szczególnie tu należy skierować wyrazy uznania do Agencji Badań Medycznych, gdzie już widać efekty, które były przewidziane za rok. Co więcej, bardzo dobrze rozwijają się prace dotyczące wskaźników w Narodowej Strategii, Narodowego Portalu Onkologicznego. To są zadania, które między innymi odpowiedzialny jest Narodowy Instytut Onkologii. To, co jest problemem, ale dotyczącym generalnie na świecie onkologii, to jest realizacja profil-, zadań profilaktyki i rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy to jest rzeczywiście rekonstrukcja profilaktyki onkologicznej i to ministerstwo bardzo mocno podkreśla i to się wpisuje w Narodową Strategię Onkologiczną. W związku z tym rzeczywiście prace są i zapraszam w związku z tym, żebyśmy to rozwinęli w najbliższym czasie. Myślę, że najbliższe miesiące pokażą, pokażą ile, ile się dzieje. Będziemy raportować to na bieżąco.
Panie profesorze, my już dziś wiemy, że wiele nowotworów dzięki postępowi medycyny stało się chorobami przewlekłymi, a trwają prace nad kolejnymi terapiami, które mogą sprawić, że te dotychczas nieuleczalne choroby staną się chorobami przewlekłymi. Ale tutaj jakby kluczową sprawą jest dostępność do diagnostyki molekularnej. I tutaj chyba jest jeszcze wiele do zrobienia. Czy Narodowa Strategia Onkologiczna uwzględnia działania również w tym zakresie?
Dokładnie tak, bo Narodowa Strategia Onkologiczna jest bardzo zbliżona do pewnych zadań, tylko może z innymi położonymi akcentami, które są przedstawione w europejskiej strategii teraz, European Cancers Beating Plan. Ja już mam tę wersję nieoficjalną i mogę z, z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, że pewnie i czerpano z naszej strategii, tworząc ten dokument, to dobrze, ale generalnie rzeczywiście w Polsce są dwa, jakby dwa etapy tego, żeby pacjenci mieli pełen dostęp do terapii. Po pierwsze musi być postawiona właściwa roz-, właściwe rozpoznanie, właściwa diagnoza na poziomie patomorfologicznym i rzeczywiście w zeszłym roku zakończono sam proces przygotowania akredytacji ośrodków pod, pod kątem diagnostyki patomorfologicznej i ujednolicenia tej diagnostyki patomorfologicznej w Polsce.
A następnym krokiem rzeczywiście musi być ujednolicenie standardów dotyczących badań molekularnych i dopiero wtedy można wiarygodnie za-, zastosować leki. No, jak wiemy, w onkologii w tej chwili istnieje pewna rywalizacja między dwoma tendencjami, co jest korzystne dla pacjenta, między leczeniem ukierunkowanym, czyli tym celowanym, ukierunkowanym molekularnie, a immunoterapią, która działa trochę jakby w inny sposób, bo działa na, na nasz układ immunologiczny, a nie bezpośrednio na nowotwór. W związku z tym ten rozwój jest rzeczywiście bardzo dynamiczny. Wiemy, ile nowych terapii pojawiło się w zeszłym roku, ale ile też zostało wprowadzonych choćby do leczenia w ramach programów lekowych. No i teraz rzeczywiście ten rok to jest to, żebyśmy wykorzystali ten potencjał. Są ośrodki, które dysponują bardzo dobrze zorganizowaną diagnostyką molekularną, a na to nakłada się jeszcze jedna rzecz, że ta diagnostyka molekularna jest coraz bardziej wyrafinowana również w postaci takiej zwanej diagnostyki wielogenowej. To jest system N G S. Ten N G S jest częściowo już finansowany w naszym kraju. My wiemy, że niektóre platformy są coraz bardziej doskonałe i one dotyczą już kilku rozpoznań, że można jakby kilka genów naraz zbadać i z jednej próbki określić zamiast krok po kroku, co zabiera czas, które te zaburzenia są tak naprawdę kluczowe dla, dla tego, żeby zastosować to na nowotwór. W związku z tym to nie jest to, że, to, że my ominęliśmy ten etap w Polsce. I tak jak powiedziałem, część ośrodków onkologicznych, jak Narodowy Instytut Onkologii w Warszawie, czy Ośrodek Onkologiczny w Uniwersytecie w Gdańsku, czy Świętokrzyskie Centrum Onkologii, ma znakomicie zorganizowany ten akurat dział diagnostyki, ale tak jak powiedziałem, naszym zadaniem jest wyrównywanie nierówności. I to jest bardzo ważne, żeby w Polsce w każdym miejscu, no nie oczywiście najmniejszym, ale w każdym regionalnym miejscu rzeczywiście można przeprowadzić diagnostykę tak, żeby pacjent mógł otrzymać właściwe leczenie ukierunkowane molekularnie, bo jeżeli ono istnieje, ale my tego nie zdiagnozujemy, to i tak pacjent nie będzie miał do tego dostępu, w związku z tym to jest nasz cel.
Panie profesorze, te i innych wiele kwestii będziemy poruszać już niebawem, bo w debacie czwartego lutego, debacie Przyszłość onkologii, innowacyjne terapie i ich finansowanie, pan profesor także w tej debacie weźmie udział. A za dzisiejszą rozmowę serdecznie dziękuję i wszystkich Państwa zapraszam. medexpress kropka p l czwartego lutego, debata poświęcona przyszłości onkologii.
Ja również zapraszam, czwartego luty to jest Światowy Dzień Walki z Rakiem. Odbywa się wiele wydarzeń, ale myślę, że debata MedExpressu pokazuje jedne z kluczowych elementów tego, co się zmienia w opiece onkologicznej. W związku z tym bardzo, bardzo serdecznie zapraszam i dziękuję, że mogłem wziąć w niej udział.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.